Witam serdecznie, Maciej Włudzik. Dzisiaj mamy piękny dzień, niedziela. Gołąbki z tego większego, największego boksu praktycznie dzisiaj otworzyliśmy. One tam praktycznie nie będziemy ich wyganiać, mają sobie wychodzić swobodnie. One jeszcze muszą to poznać, bo tamte to już wszystkie wychodzą zawsze jak otworzymy. Na razie ich nie mieszamy. <clears throat> Po szczepieniu jednego i drugiego tego przedziałów, tych dużych, to dopiero będą połączone. W tygodniu na pewno przyjdą jeszcze gołębie też do tego boksu, później już będziemy zapełniać ten ostatni. Tam dzisiaj też są wrzucone gołąbki, ale one będą później przegonione tu. No, a one muszą poznać, muszą się... Dzisiaj mają piękną pogodę, to się wylegują jedne i drugie, bo tak to było naprawdę bardzo zimno. A dzisiaj no naprawdę się zmieniła pogoda, choć wiatr jest dalej, dalej chłodny, ale w słońcu jest naprawdę bardzo, bardzo miło. Tak jak mówiłem, gołębi jest ponad 500 już w tej chwili. Przypominam, dosyłamy gołębi do 20, bodajże pierwszego czy drugiego. Później nie będą już przyjmowane gołębie. Jednego dzisiaj przynieśli mi z drogi, rozjechany. Niestety miał bliskie spotkanie z jakimś ciężarowym chyba. No i przegrał. A hodowca już powiadomiony. Może dosłać. <clears throat> Czyli też dużo telefonów jest, znowu też powtarzam, że nie widzą na statystykach. Tak jak powiedziałem, te jeszcze nie wychodzą, tu jest 200 ponad gołębi, 250 ponad gołębi, które praktycznie nie wchodzą jeszcze przez anteny. Który tam się bawi, też przez tą antenę przejdzie, no to tam go widać. Na razie one nie są wygonione, nie są one dopiero, podejrzewam, na następny tydzień. Tak je zmuszę do wyjścia, ale też ich nie będę zmuszał przechodzić, żeby przechodziły przez wszystko, że przez anteny. No nie chciałbym, żeby się spłoszyły gdzieś później tutaj się poantały. Muszą same się tego nauczyć. Tamte się nauczyły bardzo fajnie, przechodzą przez jedną antenę wszystkie. Te już tu mają dwie anteny, czyli powinno to w miarę sprawnie im to iść. No.
Dzisiaj mieliśmy lot, tam 190 km, trochę pod wiatr. No, same samice, no niestety w czasie przylotu jeszcze był jastrząb. I te trzy nie chciały pierwsze siąść. Parę minut straciły. Te następne tak samo. No ale to mówię, na razie zabawa. Na razie zabawa. Akurat też byli hodowcy, przywieźli te gołębie dzisiejsze. To akurat też widzieli tego łobuza, który tu chciał je sobie na nie zapolować. O. Ale mówię, stare gołębie sobie dają radę, tylko no niestety nie opóźniło to znacznie parę minut, a przy takich krótkich lotach no to jest dużo. O. Nie chcę, żeby one się spłoszyły, ale może ktoś tu sobie pozna swojego. I co, maluchy? Dużo w tym roku gołębi płowych, czerwonych, białych, pstrych. Bardzo dużo jest. A jak one się wylegują. W końcu słońce. W końcu słońce. O.